Litania do świętego Antoniego. Kiri Eleison, Chryste Eleison, kiri eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmił się nad nami. Synu Odkupicielu Świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmił się nad nami. Święta Trójco jedyny Boże, zmił się nad nami. Święty Antoni Padewski, módl się za nami. Święty Antoni, przyjacielu serdecznym dzieciątka Jezus, módl się za nami. Święty Antoni, sługo Matki Niepokalanej, módl się za nami. Święty Antoni, wierny sługo świętego Franciszka, módl się za nami. Święty Antoni, mężu świętej modlitwy, módl się za nami. Święty Antoni, perło ubóstwa. Módl się za nami. Święty Antoni, Lilii oczystości, módl się za nami. Święty Antoni, obrazie posłuszeństwa, módl się za nami. Święty Antoni, miłośniku życia ukrytego, módl się za nami. Święty Antoni, gardzący chwałą ziemską, módl się za nami. Święty Antoni, wzorze miłości Bożej, módl się za nami. Święty Antoni, zwierciadło cnoty, módl się za nami. Święty Antoni, kapłani według Serca Bożego, módl się za nami. Święty Antoni, za wiarę gotów na małżeństwo, módl się za nami. Święty Antoni, filarze Kościoła Świętego, módl się za nami. Święty Antoni, apostole dusz ludzkich, módl się za nami. Święty Antoni, bojowników wiary, módl się za nami. Święty Antoni, nauczycielu prawdy, módl się za nami. Święty Antoni, potężny kaznodzieje Ewangelii, módl się za nami. Święty Antoni, nawracający grzeszników, módl się za nami. Święty Antoni, pogrąco występków, módl się za nami. Święty Antoni, Aniele pokoju, módl się za nami. Święty Antoni, odnowicielu dobrych obyczajów, módl się za nami. Święty Antoni, zwycięzco serc, módl się za nami. Święty Antoni, opiekunie uciśnionych, módl się za nami. Święty Antoni, postrachu z duchów, módl się za nami. Święty Antoni, wskrzeszający umarłych, módl się za nami. Święty Antoni, przywrócenie rzeczy zgubione, módl się za nami. Święty Antoni, chwalebny Cudotwórco, módl się za nami. Święty Antoni, Święty całego świata, módl się za nami. Święty Antoni, ozdobo zakonu serafickiego, módl się za nami. Święty Antoni, wesele dworu niebieńskiego, Módl się za nami. Święty Antoni, drogi u Boga, nasz pośredniku, módl się za nami. Baranku Boży, który kładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który kładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który kładziesz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święty Antoni. Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się, Niech pomoże Ludowi Twojemu. Prosimy Cię, Panie, przez wyznawcy Twego błogosławionego Antoniego, nabożna i ustawiczna modlitwa, który by nas na tym świecie Twej łaski godnymi uczynił, a w przyszłym wieczną radość darował. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.